Ma taką możliwość. Jeszcze zostało nagrody, to będzie laptop z tego co widzę, plus jeszcze pięć zestawów G P S, tak więc poproszę o odczytanie.
No i siłą dedukcji pierwsze miejsce przypada zespołowi szkół ponadgimnazjalnych z Gromnika. Zapraszamy.
No i to już takie mocne brawa.
Gratulujemy.
Zapraszamy panów, aktorów notabene chyba z tego filmu, tak?
Pana naczelnika poprosimy.
I pana naczelnika Jacka Mnicha poprosimy o wręczenie nagród. Laptop się na pewno przyda, to na rzecz klubu, natomiast G P S oczywiście indywidualnie każdy już otrzymał.
No to pan z tego celnego siedzenia tam. Dla szefa, kto to będzie szefem? Mirku, czy dla całej ekipy? Mogę prosić o, o mikrofon? Szanowni Państwo, pozwolicie jedno słowo. Ten wybór nie był przypadkowy, ponieważ to, co ci młodzi panowie zaprezentowali na filmie, dotyka sedna sprawy. Tam jest i, i radość, i brawura, i, i cierpienie. I jest pokazano również w tej treści, jak wiele służb ratowniczych uczestniczy w likwidacji skutku wypadku drogowego i jak, jak później, to tak w podtekście, wiele osób jest związanych z takim wypadkiem. Także ten wybór jednogłośnie, jednogłośnie przypadł właśnie dla tego filmu. I oczywiście dla Was bardzo dziękuję za pomysłowość i za to, że naprawdę poświęciliście czas i swój koncept, żeby to powstało. Dziękuję jeszcze raz.
Gratulujemy wielkimi brawami.